Niewielu mieszkańców Lubania wie, że podczas drugiej wojny światowej w mieście znajdował się kompleks Gema Werke, produkujący niemieckie systemy radarowe, w skład którego wchodziło aż dziesięć zakładów zlokalizowanych na terenie Lubania i ówczesnego powiatu lubańskiego.
Gema Werke faktycznie w rzeczy samej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim przybyła tutaj, w zasadzie została przeniesiona z Berlina ze względu na duże naloty, zintensyfikowanie nalotów na Niemcy, jak i również Berlin. Ale jej historia sięga znacznie wcześniej, bo lat trzydziestych, kiedy to Adolf Hitler, dochodząc do władzy w trzydziestym trzecim roku, rusza z programem militarnym, a jednym z tego, takim, jednym z elementów programu militarnego było rozwój radarów, systemów radarowych, które wtedy tak się oczywiście nie nazywały. Były to urządzenia nadawczo-pomiarowe służące do identyfikacji statków, obiektów, mówię tak nazwijmy. Jej historia sięga tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego, rok później w Berlinie powstaje spółka, towarzystwo w zasadzie, Towarzystwo Aparatów Elektroakustycznych i Mechanicznych. E, założycielami jest jej, jej Paul Erbslöh i von Wilsen i oni zakładają tąże spółkę Gema Werke. E, oczywiście, jak sama nazwa i nasza wiedza wskazuje, zajmowała się właśnie produkcją elementów systemów radarowych.
Pierwsze urządzenia radarowe powstały już na początku dwudziestego wieku.
Historia jako tako systemów radarowych sięga tysiąc dziewięćset czwartego roku, kiedy to Christian Hülsmeyer zaprojektował, wymyślił takie urządzenie, malutką skrzynkę, dwie, w zasadzie dwie skrzynki, które miały wykrywać podczas niepogody statki wchodzące do, do portu. Po prostu miały, miały one pokazywać niebezpieczeństwa dla tych statków i miały odpowiednio wprowadzać je do portu. I to był dziewięćset czwarty. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku taka guru w zasadzie, mistrz, jak go nazywano czasami e, mikrofali, człowiek, który opatentował trzysta patentów dotyczących e, radarów, e, Hans Hollmann, e, wy, wy, zaprojektował pierwszy radar, zaprojektował pierwszy radar, w zasadzie urządzenie nadawczo-odbiorcze. I to są te początki, które, z którymi to później Hollmann współpracuje z firmą Gema Werke właśnie w Berlinie. I w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, ciekawa historia, Gema Werke wypuszcza już systemy radarowe, w zasadzie trzydziesty czwarty to są radary morskie, ale w trzydziestym ósmym Niemcy już mają na tyle rozwinięty przemysł ten radarowy, że yy, tworzą system ochrony, można tak to nazwać, lot, przeciwlotniczej na granicy zachodniej. Tworzą go, tworzy go osiem radarów, radarów e, Freya i radarów Würzburg. Niestety ten system był w pewien sposób ułomny z samymi systemami Freya, dlatego sparowano je, to tak brzydko nazwano, z systemem Würzburg i stworzono system już w pełni e, mobilny, w pełni e, przechwytujący te właśnie zagrożenia wynikające z ewentualnych nalotów, czy też wtargnięcia w strefę powietrzną kraju, czyli Niemiec.
Niespełna dwa lata po rozpoczęciu wojny niemiecką przestrzeń powietrzną chroniło sto sześćdziesiąt potężnych radarów lotniczych.
Łoże z baldachimem, taka specyficzna nazwa niemiecka. Była to nazwa, która kryła taką operację, która miała na celu zabezpieczenie strefy powietrznej Niemiec. I stworzono to w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. System radarów wynosił aż sto sześćdziesiąt tych radarów, które były, jakby otoczyły całe Niemcy, ale otoczyły go nie w samych Niemczech, chociaż też tam również, ale również w krajach ościennych, typu Belgia, Francja, Dania, północne Włochy, ale również i Polska. I ten system sparowany, używając już tego słowa ponownie, z radarami, systemami radarowymi już tego nowszej, nowszej generacji, czyli Würzburgiem sześćdziesiąt pięć G, miał na celu ostrzeganie. System Freya na odległości, dalekiej odległości wyłapywał radary, wyłapywał samoloty, a system Würzburg lokalizował dokładnie, ile leci samolotów, w jakim szyku, jakiej wysokości i z jaką prędkością. I następnie te informacje były przekazywane do takiej, do takiej jednostki, która nazywała się Nocni Wojownicy. To była grupa pilotów myśliwców, która dyżurowała właśnie przede wszystkim w nocy i ona na dany sygnał startowała. System był podobnie oparty jak w takim filmie Bitwa o Anglię, gdzie pokazano ten system na takich wielkich tablicach, a więc były czerwone, zielone i niebieskie lampki. Czerwona lampka oznaczała wroga, niebieska eskadry hitlerowskie.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku niemal cały niemiecki przemysł radarowy zostaje przeniesiony do Lubania, do ogromnego kompleksu w trójkącie dzisiejszych ulic Fabrycznej Osiedle, Kopernika i Słowackiego.
Okres Lubania to jest maj, maj czerwiec czterdziestego trzeciego roku, kiedy to na ulicy Bismarckstrasse dwadzieścia pięć powstaje zakład, przeniesiony zostaje zakład Gema Werke z Berlina. I z tego, co dzisiaj wiemy, nie został to cały przeniesiony, ale to już jest inna, że tak powiem, historia. I ten zakład tutaj yy, zostaje przeniesiony i rozpoczyna produkcję. I jak wiemy, produkcja to tam Freya, to ten największa i taka sztandarowa produkcja, ale również radaru Mamut. Jak sama nazwa wskazuje, był on wielkim radarem na wpół już elektronicznym, o bardzo dużym zasięgu, przeszło trzysta kilometrów. Następnie był radar Wassermann, czyli wodnik, radar, radar morski o już wzmocnionej dodatkowo czułości promieniowania, a w związku z tym wysyłał większe pole promieniowania. I radar właśnie, tak jak wspomniałem, produkowany był S E A C, S E A C T, S E A C T. Ten radar miał zasięg dwudziestu kilometrów, pracował na zakresie fal osiemdziesiąt jeden i pół centymetra i to właśnie ten, który został zdjęty z Grafa Spee. Oczywiście Niemcy w Gema Werke produkowali różne odmiany, które niestety nie weszły z przyczyn obiektywnych. Oczywiście zakończyła się za wcześnie dla nich wojna. Również o, Produkcje tajne, które nie ujrzały światła dziennego ze względu no właśnie na to, że były tak tajnymi produkcjami, że zostały w konsekwencji wywiezione z Lubania i następnie przewiezione częściowo do Stanów Zjednoczonych, częściowo do Związku Radzieckiego jako zdobycz wojenna.
Prawdopodobnie w ramach Gema Werke w Lubaniu i Leśnej pracowano nad bronią elektromagnetyczną.
Produkcją e, tą i w Lubaniu, i tą produkcją, która również miała miejsce w Leśnej, w Marklisa Leśna, w zakładach W D M byłej Concordii, to była produkcja, o której tak naprawdę bardzo mało wiemy. Dzięki pracy regionalistów Janusza Kluczyckiego, Janusza Skowrońskiego wiemy, że było coś, co miało działać na pole elektromagnetyczne i co miało zatrzymywać samochody. Według dzisiejszych najnowszych badań wiemy, że nie tylko samochody, ale również samoloty. I istnieją raporty wywiadu amerykańskiego, które e, są datowane na luty czterdziestego czwartego i troszeczkę wcześniej, gdzie e, przed czterdziestym czwartym roku istnieje taka informacja przesłana do szefa wywiadu amerykańskiego, wywiadu wojskowego, mówiąca, że prace nad wiadomymi urządzeniami są w trakcie wysokiego zaawansowania. Zacytowałem prawie dosłownie to zdanie. I następnie w lutym czterdziestego czwartego roku pułkownik F A, podpisujący się, kierownik Wydziału Zakładu Naukowego, depeszuje do szefa wywiadu amerykańskiego wojskowego mniej więcej taką informację. Prace nad zatrzy-, nad systemami zatrzymującymi silniki samolotów są w trakcie intensywnych realizacji. Co to znaczy intensywne? Prawdopodobnie były przeprowadzone próby. Czy one były przeprowadzone próby w Lubaniu? No są informacje, że tak, w Lubaniu, ale czy nie były one również w Leśnej? Być może tak. Z naszych najnowszych informacji wiemy, że Leśna była również takim jakby biurem projektowym. Biurem projektowym właśnie dla Gemy Werke, projektującym właśnie te systemy. Tam ponoć, ponoć było najwięcej tych naukowców i były te biura projektowe, które doprowadziły do tak dużego rozwoju tejże sztuki.
Po wojnie niemiecką technologię radarową przejęli Rosjanie oraz Amerykanie.
I przychodzi rok czterdziesty piąty, no i niestety twórca, guru radaru Hollmann, nazywany właśnie tym y, y, geniuszem, geniuszem, zabrakło mi tego słowa, geniuszem radaru, zostaje wywieziony, Hans Hollmann z całą rodziną zostaje wywieziony w ramach operacji Spinacz do Stanów Zjednoczonych. Co się dzieje z Gema Werke? Gema Werke zostaje ewakuowana z Lubania, ale ta Gema Werke, która jak najnowsze badania wskazują, była również częściowo w Berlinie, zostaje w stu procentach wywieziona przez wojska radzieckie. Oczywiście tam wtedy dalsze prace zostały prowadzone. Ciekawostką jeszcze można powiedzieć, że Gema Werke i zakłady lubańskie nie produkowały tylko radarów do ochrony przestrzeni powietrznej, morskiej, takiej do okrętów nawodnych, ale również był taki radar który był instalowany na łodziach podwodnych i on się nazywał radar Calais i on miał zasięg dwudziestu kilometrów, a więc jak widzimy, miejsce, miasto Lubań odniosło bardzo duży wpływ i znaczenie w działaniach drugiej wojny światowej i tutaj możemy dzisiaj powiedzieć, że naprawdę tego przemysłu było dużo ulokowanego. Ile kryje jeszcze Lubań tajemnic? No postaramy się na pewno opowiedzieć o tych tajemnicach naszym telewidzom. Mogę tylko podpowiedzieć, że jesteśmy bliżej rozwikłania zagadki Gema Werke. Dlaczego? No to śledźcie Państwo telewizję Komsat i, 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 i różne portale, bo dużo ciekawych dokumentów się ujawniło, dużo ciekawych dokumentów, do dużo ciekawych dokumentów doszliśmy i warto śledzić te informacje na temat Gema Werke, ale również Lubania i tajemnic związanych z drugą wojną światową.
Gema Werke w Lubaniu oficjalnie zakończyła działalność w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, jeszcze przed poddaniem miasta wojskom radzieckim. Szacuje się, że we wszystkich zakładach kompleksu mogło pracować nawet trzy tysiące robotników przymusowych i więźniów w filii obozu koncentracyjnego Gross-Rosen zlokalizowanych na terenie Lubania i okolic.